Cześć, witam wszystkich, nazywam się Tomek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak prawidłowo unikać ciosów prostych. Zapraszam wszystkich do oglądania odcinka. Ciosy podbródkowe pomogą mi dzisiaj omówić Mateusz, Sebastian. Zaczynamy. Chłopaki, przyjmujcie pozycję walki. Przypominam, łokcie blisko ciała, broda schowana między bareczkami i zaczynamy sobie pracę z ciosami podbródkowymi. Taka sama praca jak przy ciosie sierpowym, leciutko skręcam się, tutaj obniżając pozycję, wychodzę ciosem podbródkowym, tutaj do wysokości, cios wychodzi do wysokości brody, też nie uderzamy go gdzieś tutaj wysoko. W ostatniej fazie lotu staramy się wykręcić rączkę na zewnątrz, hop, hop, w ten sposób. Chłopaki tutaj zademonstrują. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, bardzo ważna rzecz. Musimy ten cios prosty troszeczkę wysunąć do przodu. Ta sama zasada jak przy każdym ciosie. Bark dochodzi tutaj do szczęki. Nie możemy mieć przerwy tutaj podczas zadawania ciosu. Jeżeli mamy przerwę między barkiem a szczęką, jest to nieprawidłowe, ponieważ przeciwnik w tym momencie, uderzając nam cios prosty, trafia nas w szczękę i jesteśmy znokautowani. Tak więc bardzo ważne, jeszcze raz pokażę. Hop, bark dochodzi do szczęki. W tym momencie zabieram rękę do siebie w linii prostej, wraca do gardy, jestem nakręcony do drugiego ciosu podbródkowego, tak? I rączka to samo wraca do gardy, ciężar przeniesiony z powrotem na środek ciała. Chłopaki zademonstrują. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jest, bardzo ładnie. Tak mniej więcej wygląda zadawanie ciosów podbródkowych. Za dzisiejszy odcinek bardzo dziękuję. Zapraszam do oglądania następnych odcinków.